Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Panie i panowie, szanowni słuchacze Polskiego Radia ESKA Rock. W dniu dzisiejszym, we środę, dnia 1 lipca roku 2009, z nieklamaną przyjemnością, chociaż wielkim rozczarowaniem, prezentujemy Państwu tak zwany dwuwiersz w wykonaniu Łukasza Puzona Brodowskiego. Panie Łukaszu, prosimy.
Nie ma nic lepszego na letnią spiekotę, niż w twoim towarzystwie zrobić z siebie idiotę.
To naprawdę było ładne, panie Łukaszu. Ja się zupełnie nie spodziewałem. Myślałem, że rym będzie troszeczkę mniej skomplikowany, naprawdę. Mieli Państwo w Polskim Radiu ESKA Rock. Wysłuchali Państwo dwuwiersza w wykonaniu Łukasza Puzona Brodowskiego. Brawo!
Przepraszam.
Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny WF. Ćwiczę już od 8 do 10. Codziennie rano w ESKA Rock.
Więcej na www.eskarock.pl.